Więc to, co ja myślę, że skoro otwartym już teraz tekstem Trump mówi, że będzie wprowadził taryfy celne importowe na towary z Chin oczywiście, ale też i z Europy, więc pójdzie trochę na czołowe zderzenie gospodarcze z Europą w kontekstach jemu potrzebnych do naprawienia ekonomii w Stanach Zjednoczonych kosztem eksporterów z Europy. Ale to nie są kraje, to są korporacje, bo my mówimy, wstrzyma import samochodów z Niemiec. No ale jakie to ma przełożenie na przeciętnego obywatela w Niemczech? Żadne. To jest korporacja, której właścicielem jest podmiot niemiecki, który będzie miał taryfy na samochody ściągane do Stanów. W związku z tym tu nie ma jakiejś koncepcji, dobra, to teraz my pomożemy tej Europie się bardziej zbratać, być silniejszą i teraz będziemy mieli taki jeden europejski świata zachodniej kultury blok. Tej polityki już nie będzie. Dostrzeżono problemy niepewnego politycznego gruntu na Starym Kontynencie, rozpad koalicji trzech partii w Niemczech, który no, zagraża im poważne kłopoty rządu francuskiego, więc te dwa państwa, które były takim no, hegemonem w Europie, no, nie są w tym momencie nadzieją na to, że tam można zrobić ten hub i gwarantować Ukrainie cokolwiek. Więc to będzie taki model jak w RFN-ie, że założyli bazę i oczywiście przecież Niemcy też nie walczyli od czasów II wojny światowej w żadnej wojnie, ale byli tym zapleczem dla Ameryki no, przez cały okres zimnej wojny. A to było no, bardzo duże napięcie między dwoma blokami. W związku z tym coś takiego czeka Polskę, poza tym, że no, nie sądzę, żeby przenosili bazy z Rumsfeld do nie wiem, do gdzieś, gdzie one są dzisiaj? Pod Lublinem, tak? Koło Rzeszowa. Będzie rozkład wojsk dokładnie taki, jaki jest, bo dla Ameryki, dla Stanów Zjednoczonych rozrzut 1000 kilometrów w jedną czy drugą stronę nie robi żadnego znaczenia. Oni nie zakładają w swojej teraz doktrynie konfrontację militarną, linearną czy kinetyczną armii, tylko deeskalację, zrobienie na 20 lat linii demarkacyjnej i jak gdyby zagwarantowanie umowami tym, że stoją za Ukraińcami, że będą jak gdyby no, wymagali od Rosji braku aktywnej agresji, że za rok i 7 dni znowuż dojdzie do agresji, czyli wyciszanie bardziej dyplomatycznie na zasadzie, że takie jest nasze stanowisko, a nie, że ilu żołnierzy, ile rakiet, ile obrony przeciwlotniczej i myśliwców.